Załóż konto kandydata w systemie rekrutacyjnym IRK. rekrutacja.ue.ue.wroc.pl/pl. Uzupełnij dane w zakładce Formularze osobowe. Koniecznie dodaj zdjęcie, wymagania jak do dowodu osobistego. Wybierz kierunek lub kierunki z oferty. Po ogłoszeniu wyników matur, system IRK pobiera wyniki z Krajowego Rejestru Matur z wcześniej zaznaczonych w formularzu przedmiotów. Jeżeli jesteś maturzystą z wcześniejszych lat, wprowadź swoje wyniki ręcznie. Wpłać 85 zł za każdy z wybranych kierunków na indywidualne konto rozliczeniowe. Czekaj na ustalenie progów punktowych, informacja o datach w harmonogramie. Jeśli na Twoim koncie pojawi się komunikat zakwalifikowany, dostarcz dokumenty do komisji rekrutacyjnej w wyznaczonym terminie. Pamiętaj, że na www.rekrutacja.ue.wroc.pl znajdziesz wszystkie potrzebne informacje, zasady rekrutacji, wymagane dokumenty, harmonogramy rekrutacji i inne. Masz wątpliwości? Zadaj pytanie w systemie IRK. Znajdziesz nas również na Facebooku, Instagramie i YouTubie. Do zobaczenia w październiku.